Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Bartłomiej Radziejewski, prezes Nowej Konfederacji, publicysta, autor książek, fintankowiec. Wymyśliłem sobie sam taki neologizm fintankowiec, ale pasuje do Ciebie w dobrym znaczeniu tego słowa.
Witam serdecznie.
Jesteś autorem książki, która zaraz wyjdzie, a ja dostałem P D F a i tak go sobie sczytałem. Jesteś autorem książki pod tytułem Nowy porządek globalny, mocarstwa, średniacy i niewidzialne siły kierujące, kierujące światem. Zapowiada się fantastycznie. Nie ma tam według Ciebie duopolu, czyli Stany Zjednoczone Chiny czy Stany Zjednoczone Rosja, tylko właściwie czteropol będzie, czy już jest, bo ty napisałeś, że nowy porządek światowy już jest, już tu jest. To są twoje słowa. Na czym on polega, powiedz mi, jak ty to postrzegasz?
Zmieniła się zupełnie struktura systemu światowego. Mieli, żyliśmy przez długo w systemie jednobiegunowym, gdzie Stany Zjednoczone były jedynym supermocarstwem, a nawet jedynym mocarstwem, co powodowało bezprecedensową historię, sytuację w dziejach, prawda? Nigdy dotąd żadna potęga nie miała tak wielkiej przewagi nad każdym innym graczem w systemie. Przyzwyczailiśmy do się do rozmaitych reguł z tym związanych, takich jak na przykład wolna wymiana handlowa, ściśle związana właśnie z tym fenomenem. To się już skończyło w dwa tysiące ósmym roku, moim zdaniem, kiedy to To jest taka symboliczna data, bo to są oczywiście procesy, tak?
Czemu akurat w dwa tysiące ósmym?
Tak jak e, powiedzmy, że data upa- można wskazać pięć albo dziesięć dat up- upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, prawda? Wybieramy zwykle czterysta siedemdziesiąt sześć. Tak, dwa tysiące ósmy uznaję za taką dobrą symboliczną datę, kiedy to Chiny wracają na globalną scenę jako mocarstwo i Rosja również wraca na globalną scenę jako mocarstwo. W przypadku Rosji to jest związane z porażką amerykańskiego odstraszania względem Gruzji i agresją na Gruzję i zwycięską wojną, którą to Rosja przeprowadziła. W przypadku Chin to jest związane z ich rosnącą asertywnością na arenie międzynarodowej, z ich przejściem dużo łagodniej przez kryzys finansowy i z efektowną olimpiadą w Pekinie, jak również z uruchomieniem na poważnie wtedy procesu w amerykańskich elitach, że hola hola, to zaszło za daleko, musimy zacząć coś wreszcie robić, a właściwie powinniśmy, jesteśmy już mocno spóźnieni. Chiny, więc dwa tysiące ósmy rok moim zdaniem to już jest ład trójbiegunowy, a w, z kolei w kolejnych latach Chiny przechodzą płynnie trójbiegunowy.
Trójbiegu, trójbiegunowy, bo Rosja, Stany Zjednoczone i Chiny, tak?
Tak. Przy czym Stany Zjednoczone wciąż są supermocarstwem, ale mają już konkurencyjne mocarstwo. Już nie można powiedzieć, że nie ma innego mocarstwa na scenie, prawda? Jako mocarstwo uznaję takie państwo, które za klasykami takimi jak Mearsheimer, które jest w stanie przetrwać pełnoskalową wojnę konwencjonalną z największym mocarstwem w systemie.
A ta mocarstwa... No właśnie, właśnie. Mhm.
Dalej mamy kolejne rzeczy i historia dalej pędzi, czyli w dwa tysiące czternastym roku Chiny już de facto prowadzą politykę supermocarstwową. Ehm, prześcigają Stany Zjednoczone pod względem gospodarczym w sensie parytetu siły nabywczej. E, amerykański pivot na Pacyfik i próba zablokowania wzrostu potęgi chińskiej e, kończy się klęską za Obamy i Chiny Kończą ze swoją polityką tak zwanego pozostawania w cieniu, zaczynają otwarcie rzucać wyzwanie Stanom Zjednoczonym i otwarcie prowadzić politykę supermocarstwową. To jest bardzo niebezpieczny system. Trójbiegunowy jest najniebezpieczniejszym systemem wielobiegunowym, dlatego że rodzi pokusę sojuszu dwóch mocarstw przeciwko trzeciemu, zwyci- przeprowadzenia zwycięskiej wojny i podziału łupów. W tym przypadku sojusz rosyjsko-chiński to jest właśnie efekt tej dynamiki, tej nowej struktury międzynarodowej.
A mamy ten sojusz? Mamy ten sojusz, czy...
Mamy ten sojusz, moim zdaniem mamy. On nie jest formalnym sojuszem, ale tak samo Izrael ze Stanami Zjednoczonymi nie jest związany formalnym sojuszem.
A nie masz... A, a, a Bartku, nie masz wrażenia, że raczej, ja sobie tak myślę, że to być może nie jest sojusz Chin z Rosją, tylko że Chiny cynicznie wykorzystują Rosję i że Chiny w tej chwili cynicznie wykorzystują podbramkową sytuację, w której Rosja się znalazła, bo nie bardzo ma komu sprzedawać swoje surowce, a Rosja ma właściwie tylko surowce, no nie ma wysokich technologii oprócz wojska. I Chińczycy mówią, no dobra, no to was trochę wykorzystamy i sprawiamy wrażenie, że jesteśmy z wami, że mamy sojusz, ale tak naprawdę to jesteśmy trochę pijawką i, i wykorzystujemy waszą trudną sytuację.
Kawa nie wyklucza herbaty, a relacje sojusznicze rzadko są relacjami miłosnymi czy przyjacielskimi.
<laughs> No tak.
Nie ma takich kategorii w stosunkach międzynarodowych. Sojusznicy bardzo często się brutalnie wykorzystują, nieraz spierają ostro. Zresztą jak przejrzymy sobie wspomniane relacje izraelsko-amerykańskie, to tam też mnóstwo kłótni, starć i o mało do zerwań nie dochodziło ileś razy. W porównaniu do tego, do tej burzy izraelsko-amerykańskiej w ostatnich dekadach sojusz chińsko-rosyjski jest bardzo łagodny i przyjacielski, bym powiedział. Co nie, w ogóle nie wyklucza tego, że wykorzystują się nawzajem i zwłaszcza Chiny jako znacznie większy partner, już wielokrotnie potężniejszy, wykorzystuje Rosję, no ale i Rosja wykorzystuje Chiny. Spójrzmy na wojnę ukraińską. Czy Rosja mogłaby sobie pozwolić na taką koncentrację wojsk w Europie Wschodniej i takie, tak agresywną politykę względem Zachodu, gdyby nie zabezpieczenie tyłów przez Chiny? Pytanie chyba retoryczne, prawda? Więc obie strony czerpią korzyści z tego, co nie zmienia faktu, że są tam również strony ujemne. Natomiast finałem, jakby moją konkluzją jest to, że w, ostatnich, w ostatnim czasie, czyli mniej więcej na ten rok datuje wyrośnięcie Indii z kolei na kolejne mocarstwo. Nie supermocarstwo, ale mocarstwo. Niektórzy sądzili, że byli nim już wcześniej, moim zdaniem inni znowu odmawiają im tego miana. Moim zdaniem potencjał miały, ale nie prowadziły jeszcze polityki mocarstwowej. Teraz, w czasie właśnie wojny ukraińskiej, zaczęły prowadzić politykę mocarstwową, w tym na szereg sposobów rzucając wyzwanie Chinom.
I to jest, to jest, to jest, to, to jest ten, to jest ten czwarty gracz, tak?
Konkluzją jest system czterobiegunowy. Tak, tak.
Indie w tej chwili, które grają z Rosją.
Indie nie grają z Rosją. Indie grają wyraźnie w swoją grę, stawiają na siebie i są takim mocno obrotowym krajem, który stara się być takim amerykańskim everyone's friend, prawda? Znamy ten typ przyjaciel każdego, prawda? Utrzymują dobre stosunki z ogromnymi liczbami krajów, z ogromną rzeszą krajów, od Rosji przez Bangladesz, swoich sąsiadów rozmaitych, kraje Bliskiego Wschodu, kraje Europy handlują bronią i z Rosją na potęgę, i z Francją, i z Wielką Brytanią, i z Izraelem. Świetne relacje ostatnio mają ze Stanami Zjednoczonymi, no i żyją w cieniu szybko rosnącej potęgi chińskiej. To jest ich główny problem, ale mają wielkie szczęście, bo dzielą ich Himalaje. Najwyższe góry świata. Wyobraźmy sobie, jakby nas na przykład oddzielały od Rosji.
Wielki Mur.
To jest coś, co...
Wielki Mur dwa.
Tak, no właśnie. Co mnie z kolei prowadzi do też, jako jest jednym z elementów tezy, którą wyraźnie stawiam, że geografia modyfikuje strukturę międzynarodową. Skąd stąd georealizm czy geostrukturalny realizm ofensywny, jak nazywam konstrukcję teoretyczną, którą robię w tej książce, bo ta książka jest także próbą uzyskania takiej ramy poznawczej, prawda? Żyjemy w bezprecedensowym systemie. Czegoś takiego nigdy nie było w dziejach. Ani nie było nigdy czterobiegunowego systemu światowego, ani nie było nigdy systemu wielobiegunowego z dwoma supermocarstwami. To się zdarza pierwszy raz w historii, generuje unikatowe reguły gry, więc zrozumienie tego moim zdaniem jest kluczowe i dlatego napisałem tę książkę.
Bartku, ale żyjemy też w świecie, który jest tu i teraz. A tu i teraz mamy wojnę izraelsko-palestyńską, mamy wojnę, którą no, wywołał cynicznie Hamas, wiedząc, że to się tak skończy, no nie skończy właśnie, ale że ciąg dalszy będzie taki, że Izrael będzie niszczył, bombardował, zabijał cywilów i Hamas poświęcił tych ludzi. Ty napisałeś coś takiego na Twitterze, e, zdaje się tydzień temu. Wojna Izraela z Hamasem zaczęła się także od blamażu izraelskich służb państwa, które dały się zaskoczyć terrorystom. Powinno to być dla nas w Polsce ważne memento. Prawdopodobnie zaskoczenie w Tel Awiwie byłoby mniejsze, a może nawet można byłoby go uniknąć, gdyby nie głęboka, trzy kropki. Ale zaczekaj. A ja się zastanawiam tak, czy nie jest tak przypadkiem, że Izrael doskonale o tym wiedział, pozwolił na to po to, żeby mógł zrobić, jakkolwiek to brutalnie zabrzmi, porządek w Gazie, czyli po prostu wypędzić Palestyńczyków z Gazy.
Moim zdaniem nie, aczkolwiek dotykasz tu ważnego elementu, to znaczy powieloletnia polityka Netanyahu polegała na tym, że tłamsił autonomię palestyńską, tłamsił umiarkowanych w Palestynie, a pozwalał na wzmacnianie się Hamasu, między innymi poprzez inwestycje Katar, z Kataru na przykład na wielką skalę w Hamas, prawda? To wydaje się była świadoma strategia, podobna zresztą do tej, którą Putin stosował wobec Czeczenii swego czasu. On też niszczył umiarkowanych, żeby potem móc mówić, zobaczcie, tam są tylko terroryści i radykałowie, nie ma z kim rozmawiać, musimy ich zniszczyć. Wydaje się, że podobną strategię stosował Netanyahu, tylko że nie liczył się zupełnie z tym, że będzie tak krwawy atak, prawda? On zakładał, jak się wydaje, że ma sytuację pod kontrolą. System przeciwrakietowy chociażby izraelski był na tyle sprawny, żeby paraliżować każdy istotniejszy atak w ostatnich latach.
Ale nie, ale nie trzy tysiące rakiet.
Ale tym razem właśnie. No więc wydaje się, że się przeliczył grubo w swojej strategii i zapłaci za tym zresztą stanowiskiem, bo już nawet gro jego wyborców domaga się jego dymisji.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Dyskusja raczej toczy się po, o, na ten temat taka, czy Netanyahu ma natychmiast podać się do dymisji, czy dopiero po zakończeniu tej wojny?
Ale myślę sobie, że on w tym wszystkim, z naszego punktu widzenia, sam Netanyahu jest najmniej ważny, aczkolwiek to jastrząb, wiadomo, że atakuje, że jest niebezpieczny, ale z naszego punktu widzenia być może jest najmniej ważny, bo z naszego punktu widzenia najważniejsze jest to, czy to się nie rozleje.
Zgoda.
Ja z pewną, z pewnym zdziwieniem, z, zask- z głębokim zaskoczeniem spostrzegłem, że na, na Zachodzie jest mnóstwo Palestyńczyków, dwadzieścia milionów być może, to nie są Palestyńczycy, to są Arabowie, którzy pokazują absolutną e, e, sympatię i absolutną lojalność w stosunku do Palestyńczyków, nawet cała Turcja.
Tak.
Przecież widzieliśmy, e, e, jakie stanowisko zajęła Turcja. Widzieliśmy i widzimy te potężne ruchy w stolicach europejskich, kiedy Palestyńczycy wychodzą na ulicę i kiedy Palestyńczycy protestują, i to już jest jawny antysemityzm. My jesteśmy świadkami jawnego antysemityzmu. Czegoś takiego nie było chyba od drugiej wojny światowej, wydaje mi się, może w sześćdziesiątym ósmym roku w Polsce to widzieliśmy. To jest szalenie niebezpieczne, bo to jest takie podpalanie świata. Właściwie okazuje się, że Europa Zachodnia już nie jest też białą cywilizacją łacińską.
No, może to trochę za dużo powiedziane, ale ma dużą mniejszość muzułmańską. To absolutnie nie są tylko Palestyńczycy, tylko muzułmanie z różnych stron świata, którzy są zwykle propalestyńscy bardzo jednoznacznie. I w tym kontekście proizraelskie na ogół postawy rządów zachodniej Europy budzą w nich wściekłość. To, co mówisz o antysemityzmie, to rzeczywiście. No, Żydzi w Niemczech na przykład teraz mówią o tym, że żydowska szkoła w Berlinie przestała w ogóle funkcjonować ze strachu, boją się pogromów. I oskarżają, że doszło do sytuacji porównywanej do lat trzydziestych w trzeciej Rzeszy. Podobnie jest w innych krajach, we Francji, w Wielkiej Brytanii. Na krawędzi jakiegoś rozłamu, a w każdym razie w głębokim kryzysie jest brytyjska Partia Pracy z powodu tego, że jej lider poparł też Izrael w tej wojnie. Premier Sunak brytyjski poparł Izrael w tej wojnie, a tymczasem premier Szkocji jest muzułmaninem.
Właściwie, właściwie, z, właściwie z Indii właściwie ten premier.
No tak, ale jest Brytyj, znaczy pochodzenia indyjskiego, ale jest jednak Brytyjczykiem.
<laughs> Właściwie. No. Tak, urodzony, tak.
Natomiast premier Szkocji jest brytyjskim muzułmaninem z żoną Palestynką, którego teść został uwięziony w wyniku działań wojennych w strefie Gazy i w pewnym momencie przestał rządzić Szkocją, zajmując się sprawami rodzinnymi. Nie jest zadowolony z jednoznacznego poparcia Izraela w tym konflikcie przez premiera całego kraju. Więc głębokie podziały w Europie, nowa fala antysemityzmu rzeczywiście. No i no to jest kolejny, kolejna cena.
No i, no i, no i, no i, no i zastanawiamy się, czy nie będzie z tego trzeciej wojny światowej, czy to się nie rozleje.
Tak, to jest kluczowe, zgadzam się, to jest kluczowe pytanie.
Tak, to znaczy będzie, czy...
Wątpię, czy z tego nie widzę potencjału tutaj do trzeciej wojny światowej. Widzę natomiast poważne ryzyko, żeby to się rozlało na inne kraje i żeby to stał się konflikt regionalny. Wracamy na chwilę do struktury systemu światowego i mocarstw, tak?
Ale rozlało jak bardzo. No Je- Jemen się, Jemen się rozlał już, tak.
Jak prze... No właśnie, więc jeżeli mówimy o wojnie światowej, jakimś wielkim boom, prawda, no to musimy się zastanowić, jaki interes miałyby Chiny, Stany Zjednoczone, Rosja, Indie w zaangażowaniu tam. Nie widzę żadnego interesu żadnego z tych pa- państw w zaangażowaniu się tam, poza tym, że Amerykanie,
Nie no i... Ale Stany już się zaangażowały.
Bartek, Stany się zaangażowały.
No ale nie uczestniczą bezpośrednio w wojnie, o tym mówimy, tak?
No tak, ale uczestniczą już dwoma lotniskowcami na Morzu Śródziemnym.
Oczywiście, no ale to jest odstraszanie.
Siła odstraszania, tak.
To jest odstraszanie. To jest demonstracja siły mająca odstraszyć Iran, jak się wydaje, bo jako żywo lotniskowce mało są przydatne przeciwko lekkim oddziałom Hamasu, Hezbollahu czy szyickim milicjom w Iraku czy w Syrii, a są pokazaniem pięści zaciśniętej Iranowi, prawda, na wypadek, gdyby coś większego planował. No i tu rzeczywiście jest niebezpieczeństwo i Stany Zjednoczone mogą potencjalnie zostać wciągnięte w tej wojnę, ale w dalekim dosyć scenariuszu, uważam. Nawiasem mówiąc, Stany już płacą ogromną cenę za to, co zrobiły, czyli dały wolną rękę Netanyahu w zrobieniu porządku w Gazie, prawda?
Już tak.
Notowania Bidena lecą z tego powodu na łeb na szyję i to w kluczowych obrotowych stanach.
Lecą na łeb na szyję.
Wydaje się, że idzie na po prostu stanie się niewybieralnym wkrótce, jak tak dalej pójdzie. No i mało osób.
No i demokraci w ogóle mogą mieć problem.
No właśnie, bo w ogóle republikanie są dużo bardziej proizraelscy, a akurat baza wyborcza Bidena i demokratów jest dużo bardziej, dużo mniej proizraelska, w związku z czym bunt jest większy.
Demokraci.
Wielkie manifestacje, bunt elektoratu, duże problemy.
Mówisz o możliwych, Bartek, mówisz o możliwych scenariuszach, a powiedz mi, jaki według ciebie jest najbardziej prawdopodobny scenariusz zakończenia tej wojny, czy zakończenia tego konfliktu? Ja wiem, że się nie zakończy. Ta nienawiść się nie zakończy ani w tym pokoleniu, ani w następnym. Ta nienawiść jest wielopokoleniowa, prawdziwa nienawiść między Żydami i Palestyńczykami. Prawdziwa nienawiść.
Tak, no to się ciągnie od powstania państwa Izrael. To ma dekady i to jest wielopokoleniowa już nienawiść i problem bardzo trudno rozwiązywalny. To znaczy, może najpierw jeszcze powiem, jeśli pozwolisz. No, wydaje mi się, że są tylko dwa rozwiązania tego, abstrahując od zgniłych kompromisów, które już wielokrotnie były i które mogą być w przyszłości, mogą zaklajstrować na jakiś czas problem, prawda? To znaczy, jeden to jest rozwiązanie dwupaństwowe, czyli stworzenie niepodległej pa- Palestyny. Drugi to jest, i wszystko wskazuje, że Izrael się nie zgodzi, aczkolwiek są i tacy światli Izraelczycy, którzy mówią, że to jest konieczność.
Izrael się nie zgodzi?
Choćby z tego powodu, że względy demograficzne dyktują, że za jakiś czas Żydzi mogą stać się mniejszością we własnym państwie. Więc albo apartheid, albo bycie mniejszością, demokratycznie rzecz biorąc.
Tak, było, tak, było takie powiedzenie, że największą, najgroźniejszą bronią Palestyńczyków są macice ich kobiet, tak?
No właśnie, to jest takie brutalne podsumowanie tego tematu. Więc albo rozwiązanie dwupaństwowe, albo po prostu przesiedlenie tej ludności i fizyczna likwidacja Pale- Palestyny, tak? Myślę, że do żadnej z tych opcji w najbliższym czasie nie dojdzie, natomiast to, co jest najbardziej prawdopodobne, to jest to, że Izrael dop- dopnie swego, przechodzę do bezpośredniej odpowiedzi na twoje pytanie, dopnie swego, czyli zmarginalizuje albo zniszczy Hamas.
Ale fizycznie...
Natomiast problem w tym polega na tym, że to, to wydaje się być hydrą, tak? To znaczy nie Hamas jest najważniejszy, tylko ważniejsza jest idea antysyjonistyczna, idea antyżydowska w świecie muzułmańskim. Hamas może łatwo zostać i szybko zastąpiony przez inną organizację albo tysiąc organizacji, które wyrosną jak, Grzyby po deszczu, prawda?
Albo Hezbollah chociażby.
No tak, tylko Hezbollah trochę obsługuje inny front, ale Hezbollah może być beneficjentem ewentualnego upadku Hamasu, prawda?
To prawda.
Więc wydaje się, że jeżeli nawet Izrael zetnie tej hydrze głowę, to wyrośnie kilka następnych i problem będzie jeszcze większy prawdopodobnie, a oburzenie w świecie muzułmańskim już widzimy, jak jest duże, prawda? Jeżeli ta operacja potrwa kilka miesięcy, a z tego co słucham specjalistów wojskowych, to ona musi potrwać przynajmniej kilka miesięcy, żeby rzeczywiście wydawałoby się bardzo nieliczny i asymetryczny w stosunku do sił zbrojnych Izraela Hamas mógł zostać ostatecznie zniszczony, no to to wszystko będzie eskalować, prawda? No i rzeczywiście, ja sądzę, że ryzyko rozlania się, jeszcze wracając do tego kluczowego wątku, prawda, jest, spada w ostatnim czasie. Spada, to znaczy z jednej strony to się rozlewa, ale nie do poziomu takiego, w którym mówilibyśmy o tym, że szereg krajów uczestniczy bezpośrednio w wojnie, prawda?
Wiesz, w pewnym,
Bo oczywiście incydenty narastają.
ale w pewnym momencie byłem zaskoczony, zaskoczony, kiedy Jemen powiedział, Jemeńczycy powiedzieli, że przystępujemy do wojny, kiedy bardzo twarde słowa ze strony Turcji szły do, na cały świat, że właściwie no, Palestyna musi, musi istnieć, że Izrael musi przestać bombardować strefę Gazy.
Tak. No więc mamy bardzo mocną odpowiedź świata muzułmańskiego w tym kraju, w którym może podejrzewalibyśmy o łagodniejsze stanowisko. Bardzo też nawiasem mówiąc, no tak, Turcja kraj, kluczowy kraj natowski.
Czyli w kraju, w kraju natowskim, powiedzmy. Z potężną armią.
Tak, mówi się największa armia, czy druga armia NATO, prawda?
Tak, tak.
Natomiast mamy też na przykład teraz bardzo poważne napięcia między Jordanią a Izraelem i postawienie sprawy casus belli przez leadership jordański w związku z tym, że Żydzi mogą chcieć przesiedlić kilka milionów Palestyńczyków właśnie skierować do Jordanii, prawda? Że to byłoby casus belli, powiedział ostatnio premier bodajże Jordanii. A Jordania to bliski sojusznik Stanów Zjednoczonych, więc to też są niezwykle skomplikowane tarcia i, i niebezpieczeństwa. Natomiast myślę, że nikt nie ma za bardzo interesu w tym, żeby doszło do rozszerzenia tej woj- bezpośrednio wojny na inne kraje. Problem polega na tym, że to może stać się niekontrolowaną eskalacją, prawda? To już jest bardzo słabo kontrolowany konflikt i może dojść do tego, że na przykład Żydzi zniszczą jakiś zabytek muzułmański ważny i dojdzie do spontanicznej reakcji i nie będzie innego wyjścia jak wejście krajów kolejnych do wojny. Niemniej też myślę, że Iran, który jest tu głównym niebezpieczeństwem, tak? Jego wejście bezpośrednio jakieś do działań wojennych, jest krajem, który albo zaatakowanie Iranu przez Izrael i potem odpowiedź, jest krajem, który też nie ma interesu w tej chwili w bezpośrednim zaangażowaniu i wygodnie mu działać poprzez proxies, poprzez zastępców, prawda? Dlatego, że no jest to kraj, który potrzebuje czasu i jest to kraj, który potrzebuje czasu także dlatego, że wydaje się być bardzo bliski pozyskania broni jądrowej. Jeżeli doszłoby do bombardowań izraelskich czy izraelsko-amerykańskich Iranu, no to jego program jądrowy może zostać zahamowany albo unicestwiony. W związku z czym no, Rozumne racje przemawiają za tym, żeby to się nie rozlało w sensie ścis- ścisłej, regularnej wojny, tak, na inne kraje, ale niebezpieczeństwo, że tak się stanie pomimo woli głównych graczy, istnieje. No więc trzeba się uważnie przyglądać tej sytuacji.
Ale my mamy już wojnę od, mamy już wojnę od wielu, wielu miesięcy.
Jest niebezpieczne cały czas bardzo.
Wojnę za naszą granicą, wojnę ukraińsko-rosyjską. Mamy wojnę, która też obciąża Stany Zjednoczone przede wszystkim, bo to Stany Zjednoczone przede wszystkim dostarczają Ukraińcom broń. Czy to nie jest za dużo? Napisałeś coś takiego w mediach społecznościowych. Ukraiński szef sztabu przyznaje, że jego armia ugrzęzła w wojnie z Rosją i nie ma widoków na przełamanie. I generalnie twój sposób widzenia całej tej wojny był dalece odbiegający od tego poniekąd hura optymizmu naszego oficjalnego polskiego, że zaraz Ukraińcy wygrają, że zaraz będziemy razem z Ukraińcami tworzyć jakąś potęgę, że będziemy mieli jakąś, jakąś specjalną więź, więź międzynarodową, że będzie to rodzaj, nie wiem, konfederacji albo czegoś takiego. Twoje wpisy były bardzo ostrożne, no, często krytykowane i byłeś prawie już ruską onusą, prawie. I okazuje się teraz, że generalnie no, chyba miałeś rację, ale twoje widzenie wojny ukraińsko-rosyjskiej jest niezwykle pesymistyczne, jeżeli chodzi o zakończenie.
Tak, jak od dawna, od początku właściwie tego konfliktu mówiłem, że bazowy scenariusz to jest porażka ukraińska i nigdy...
Ale szczególna porażka, nie taka porażka, że kapitulacja czy całkowita kapitulacja, tylko z tego, co piszesz, to...
No porażka na przykład taka, że obecna linia rozgraniczenia ze zniszczeniem bazy przemysłowej w większości, prawda, z emigracją milionów ludzi, ze zniszczeniem gospodarki. No to jest dla mnie porażka, oczywista porażka i to głęboka. No co nie musi oznaczać, że państwo ukraińskie przestaje istnieć, prawda? Ale jest to klęska w wojnie.
Czyli byłoby, czyli byłoby tak, żeby na przykład teraz koniec.
Więc od początku uważałem, że to bazowy, od początku uważałem, że to bazowy scenariusz i w zasadzie nic mnie nie wyprowadziło z błędu, aczkolwiek były takie momenty optymizmu, gdy wydawało się, że Amerykanie są w stanie pójść dużo dalej, prawda, we wspieraniu Ukrainy i doprowadzić do walnego zwycięstwa, ale nigdy nie postawili kropki nad i.
Mhm.
Zawsze dozowali tę pomoc na tyle, żeby Ukraina mogła dalej walczyć, ale nie żeby mogła dokonać przełomu.
Ale to był cynizm? Czy to był cynizm amerykański pod tytułem za, nie wiem, kilka procent budżetu Pentagonu osłabimy Rosję tak bardzo, że nie będzie naszym przeciwnikiem, że nie będzie już mocarstwem? A Ukraińcy niech się wykrwawiają?
To jest To jest amerykański interes geostrategiczny tutaj. No, u nas dominuje cały czas jakieś takie romantyczne widzenie, że Amerykanie kochają Ukrainę i że to, co mówią, to jest rzeczywistość, tak? No to jest retoryka polityczna, te wszystkie słowa o przyjaźni i o wspieraniu bez, bez końca. Przecież przed chwilą jeszcze Amerykanie mieli kompletnie gdzieś Ukrainę. Przecież to Amerykanie na początku lat dziewięćdziesiątych zmusili Ukrainę do oddania broni atomowej, gdyby czego, do, do czego gdyby nie doszło, dzisiaj sytuacja byłaby zupełnie inna. Amerykanie gwiżdżą na Ukrainę.
Gwarantuję.
Amerykanie interesują się Ukrainą w tej chwili tylko i wyłącznie dlatego, że Putin stworzył śmiertelnie niebezpieczną sytuację dla nich. Dla nich. To znaczy Plan Putina, jego żądania z końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku polegały, nie były skierowane tylko do Ukrainy, ale do całego Zachodu z Amerykanami na czele, tak? I dotyczyły redukcji amerykańskiej obecności wojskowej w Europie, obrócenia całego naszego regionu w członków NATO drugiej kategorii, zwinięcia w ogóle wycofania natowskich i amerykańskich wojsk z Europy Środkowo-Wschodniej, redukcji parasola nad Europą Zachodnią i tak dalej. To by była, gdyby do tego doszło, to by była katastrofa dla wiarygodności sojuszniczej Amerykanów nie tylko w Europie, ale także na zachodnim Pacyfiku, który jest dzisiaj dla nich najważniejszy, prawda? Przecież Korea Południowa, Japonia, Tajwan musiałyby wyciągnąć z tego wnioski, czy Australia, prawda? Więc Amerykanie bronili tutaj swojej wiarygodności sojuszniczej, która była o tyle trudna do obrony w inny sposób, że mają słabą dosyć obecność w Europie konwencjonalną w tej chwili i lądowo-powietrzną. Są wielkim mocarstwem powietrzno-morskim, ale który za bardzo poszedł w, w armię ekspedycyjną, który ma słabą dosyć armię lądową jak na takiego dużego rywala jak Rosja. Europa jest tragicznie rozbrojona, tragicznie i amunicja pewnie by się skończyła w Europie Zachodniej po paru tygodniach konfliktu, jeżeli nie szybciej. Więc to było śmiertelnie niebezpieczne dla Amerykanów. Oni bronili tutaj swoich interesów geostrategicznych i wydaje się, że mieli to o tyle też sensownie skalkulowane, że ewentualne pozwolenie na zwycięstwo Ukrainy, czy doprowadzenie do zwycięstwa Ukrainy, to jest po pierwsze ryzyko eskalacji, łącznie z, ze szczeblem nuklearnym, na co wydają się być niegotowi. I to się ciągle przewija, przewija jak refren w amerykańskich dyskusjach geostrategicznych. Po drugie, wydają się być bardzo zaniepokojeni ewentualną perspektywą rozpadu lub głębokiej zapaści w Rosji, a moim zdaniem z tym by się wiązała rosyjska klęska w wojnie, prawda?
A nie mamy z tym do czynienia? Z taką zapaścią gospodarczą w Rosji?
Nie, myślę, że daleko jest od tego. Rosja przeżywa pewien kryzys związany z tą wojną, ale to wszystko jest bardzo dalekie od prognoz, które były dotyczących jakiejś zapaści. Rosja przestawiła się na produkcję wojenną dosyć efektywnie. Wygląda, że w tym roku będzie miała w ogóle dodatni wzrost gospodarczy. To, co było kilka procent spadku w zeszłym roku, to nie jest nic wykraczającego po jakiś zwykły kryzys koniunkturalny i to dosyć krótki. Więc to jest bardzo dalekie od zapaści. Natomiast gdyby Ukraina wygrała, to, to zupełnie inna historia, tak? To wtedy mamy zwycięską Ukrainę.
Ale wygrała, to znaczy hmm,
No jeżeli Rosjanie musieliby się z podkulonym ogonem zawinąć i tak jak z tych miejsc, które zawili, byli.
z tych miejsc, które zdobyli już do tej pory, tak?
Ukraińcy jasno definiują swoją teorię zwycięstwa, prawda? Mówią właśnie, gdyby do tego doszło, albo do czegoś choćby zbliżonego, no to moim zdaniem jest głęboki kryzys władzy w Rosji.
Odbijamy wszystko razem z Krymem. Mhm.
Moim zdaniem Białoruś, Armenia, Gruzja, ale też Dagestan, Czeczenia, inne kraje wchodzące w skład Rosji, no może jeszcze nie oddzielają, ale dostają na pewno sygnał, zobaczcie, można, prawda?
Czeczenia. Oddzielają się.
Mała w stosunku do Rosji Ukraina dała radę. Dlaczego nie my? Zaczynają się potężne ruchy odśrodkowe. Rosji grozi kryzys egzystencjalny w wyniku przegranej wojny ukraińskiej, moim zdaniem, i Amerykanie o tym świetnie wiedzą. Natomiast rozpad ewentualny Rosji, który my, Polacy, o którym marzymy od pokoleń, dla Amerykanów jest potencjalnym koszmarem strategicznym, dlatego że w czyje na przykład ręce dostają się wtedy fantastyczne pozycje geostrategiczne na północy Rosji, które umożliwiają projekcję siły via Arktyka.
Pię- Chińczycy. Chińcz, Chińczycy.
No więc właśnie.
Chińczycy i pięć tysięcy głowic nuklearnych, tak?
No więc właśnie. Poza, już nie mówiąc o tym, że perspektywa powstania na przykład dwudziestu państw na tym terenie, z czego połowa z dostępem do broni jądrowej, to też nie jest coś, co amerykańskie elity witałyby z entuzjazmem. W związku z czym chodzi o kontrolowane osłabienie Rosji. Problem w tym, że to kontrolowane osłabienie Rosji trochę się nie spina w czasie i coraz bardziej widać, że w wojnie na wyczerpanie nie tylko Rosja jest lepsza od Ukrainy, ale Rosja wydaje się być lepsza od Zachodu, tak?
E, czy Ukraina...
To znaczy widzimy, jakie na przykład Biden ma w tej chwili problemy z przepchnięciem jakiejkolwiek dalszej pomocy dla Ukrainy w Kongresie, prawda? Rosjanie nie mają w ogóle takich problemów.
Powiedz mi, jak się to zakończy?
Obawiam się, no nie jestem wróżką, ale sądzę, że idziemy w kierunku ukraińskiej porażki w tej wojnie. Myślę, że na Zachodzie dojrzewają coraz bardziej w tym lub przyszłym roku.
Kiedy? Znaczy, Zełenski będzie musiał usiąść do stołu i powiedzieć, słuchajcie, oddaję wam to, to, to i to, a, a chcę od, zostawić sobie to, to, to i to, tak?
No tak. Myślę, że też będzie ogromna i rosnąca presja i ona już jest. I ja akurat wierzę w te pogłoski mówiące o tym, że już jest sądowanie i możliwości pokoju.
Ale Zełenski mówi, że nie, że, że nie.
No to prawda.
Ale tak mówi, rozumiem? A może przegrać wybory.
To prawda. No to czy przegra wybory, to jeszcze inna historia, nie chciałbym w to w tej chwili wchodzić, ale myślę, że rośnie presja, rośnie zmęczenie bardzo Zachodu wojną.
A Ukraińców nie? Ukraińcy nie są
Ukraińców też, ale Ukraińcy mają niesamowitego ducha bojowego i być może są w stanie walczyć jeszcze wiele lat, gdyby dostawali pomoc. Tylko czy ta pomoc będzie kontynuowana na tę skalę albo większą skalę, bo też pamiętajmy, że potencjał ludzki na przykład Ukrainy się zużywa, więc czy dotychczasowa skala wystarczy w ogóle, prawda? No na przykład jak prześledzimy sobie poparcie dla zaangażowania Stanów w tę wojnę, dla tej pomocy dla Ukrainy, to ono ustawicznie spada i dynamicznie spada w elektoracie amerykańskim w ostatnim, w ostatnim roku, prawda? W szczególności u republikanów. U demokratów to jest na, jak na razie jeszcze dużo mniejsze, ale u republikanów inne. No i też Biden mający coraz poważniejszą perspektywę przegrania wyborów prezydenckich, które już za niedługo, no też jest pod presją dużą tutaj, prawda? Więc narasta zmęczenie Ameryki najważniejszej, ale też Europy Zachodniej wojną. Zmaleje skłonność do kontynuacji wsparcia na dotychczasowym poziomie.
Rosjanie tymczasem nie dają za wygraną. Myślę, że to się coraz mniej widzę szans, żeby to się skończyło inaczej niż obecna linia rozgraniczenia albo coś jeszcze trochę gorszego dla Ukrainy. No i to będzie klęska. No. Jest wielkie pytanie, co dalej potem z Ukrainą, w jakim kształcie ona będzie, jak zareaguje na to, co może postrzegać jako rodzaj Jałty, prawda, jako rodzaj zdrady i myślę, że takie głosy będą silne. Co się stanie z weteranami powojennymi? Czy w ogóle elementem pokoju będzie pełna niepodległość Ukrainy, czy też jakaś ingerencja Rosji, taką jaką chcieli na początku, może nie, ale jakaś ingerencja Rosji w kształt ukraińskiej sceny politycznej po wojnie. No to są duże pytania, które będą rozstrzygane w najbliższym czasie.
Będziemy się przyglądać. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Bartłomiej Radziejewski był naszym gościem. Warto powiedzieć, autor książki, która wkrótce się pokaże. Książki dzisiaj?
Dzisiaj start przedsprzedaży.
A, okej, super. Nowy porządek globalny, mocarstwa, średniacy i niewidzialne siły kierujące światem. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.